No dzień dobry. Dawno mi nie było. I pochodzicie trochę ze mną. Chociaż ja wyjątkowo na tarasie. Noga mnie coś boli. Stanąłem coś w jakąś dziurę. Wywinęła mi się. I boli teraz okropnie. Ale mówię, choć z tarasu wam nagram. No bo jak tu tyle czasu bez spaceru w nowym roku. Śnieg popadał, ale tak jak szybko spadł, tak szybko ginie. Sąsiad pięknie przeczyścił też swój lasek. Widok mamy teraz jeszcze fajniejszy. Piesek dziś szczeka. Ptaszków brak. Miało znowu padać, ale nie pada. Fajna zima, około zera. Stabilnie. Pszczółki. Śpią sobie powolutku, aby do wiosny. Już w połowie lutego w ulach będzie się coś działo. Woda, jak widzicie, trochę, trochę zamarznięta, bo nocami jest na minusie, dzień na plusie. No, nie widać tutaj w tych grządkach, że tu kiedyś były kwiaty, no same, same krzewy i drzewka zimozielne. Fajnie teraz uzupełniają te braki. Także fajnie pomieszać takie roślinki, bo zawsze coś tam pięknie przyozdobi. O, strażacy chyba na zbiórkę się umawiają. O, zwierzyny żadnej nie ma. Sąsiad mi pozazdrościł, bo cały las już wykosiłem, a u niego takie knieje. Jeszcze do tego przeszedł się tam, zobaczę, tam łoś z małymi trochę go klępa pogoniła i mówi, tak dalej być nie może. On już starszy gościu, nie zdąży uciec. I mówi, przeczyszczę to, chociaż będę widział, że tam są, bo takie bagniska. Fajniej się tam żeruje. No ale jak zaatakuje, to nie za bardzo. U sąsiadów też spokój. Pomidorów jeszcze nie sadzą, ogórków nie sieją.
Tylko oziminy ładnie widać, że zielone u mnie trawa, a u nich żyto. No piękny krajobraz. Wam powiem, nie ma jak na wsi. Jak jest trochę lasu. Jesteśmy już na ścianie południowej, a byliśmy na ścianie wschodniej. Tak? I tutaj też. Nawet nie poznacie, gdzie były kwiaty. Trudno sobie to wyobrazić. A tu też była grządka. Też już latem tam spacerowałem. O, tam daleko hen, za mgłą jest duży staw. Przed nim jest mniejszy, a tu rów, który je łączy. Wszystkie wzdłuż. Czereśnia, znaczy wiśnia kwitnąca, ozdobna. Też cisza. Na południu też cisza. Zobaczymy, jak będzie na zachodzie. Ale cichutko. W konikach pewnie ptaszki śpią. W budkach reszta. Krety buszują. Ale niech se zimą pobuszują. Jak nie mogą spać, to muszę coś robić. Sam wiem, że jak nie mogę spać, to wtedy odpowiadam wam na pytania. Pewnie się dziwicie czasami, że o pierwszej, drugiej w nocy odpisuję i was budzę. Ale jak ja spać nie mogę, to czemu wy macie spać? Nie, będę złośliwy. Tam fajne ule. Tak, mam trzcinowe. O. Ale więcej ich nie będę kupował, bo zawsze jakiś amator się na nie znajdzie. W mieście chciano mi ukraść. Tu w zeszłym roku ktoś jeden ul otworzył. Pszczoły zmokły i zginęły. Ale cisza. Nawet gęsi nie krzyczą. No nie, małżonka? Cisza. Fajnie. I to pstrukato. Śnieg tak do końca nie zginął. Fajnie podkreśla te igniaki. No i teraz ściana zachodnia.
Tam w oddali stawik mały, las brzozowy, wszystko już wycięte. Pięknie zioła będą kwitły na wiosnę, mlecze, dzwonki, rumianki. Wszystko będzie kolorowo. Tu po osinach już jest dużo drzew i krzewów. Też wszystko ładnie zarośnie. Tu kolejny staw. Ten z tymi mostkami. O, mostek trochę widać, bo śnieg na nim leży. Tam w oddali drugi. Budki już posprawdzane, poczyszczone. O, to jedna się otworzyła na brzozie. Trzeba zamknąć, bo przeciąg. Tu też była grządka kwiatowa. A teraz królują iglaki, laurowiśnia, ostrokrzew. Na ostrokrzew jeszcze trochę owoców. No dobrze, starczy na luty. Ale jarzębiny już obrane do cna. Ani ziarenka. No i strona północna. Gęsi mnie dojrzały, mimo że jestem wysoko. Tak, wszystko w ogrodzeniu. Jak tam się czujecie? Nie, chyba wszystko dobrze. Patrzą się, gdzie ten stary w las. Drzewa jeszcze dużo. Tu też grządka z kwiatami. Ale tylko są iglaki. Tam daleko pszczół. O, w gruszy nocują jakieś czarne ptaki. A tam jest pełno dziupli. Może dlatego cieplutko w takim starym drzewie, jak w dziurawej stodole. Tu moje rumowisko. Fajnie, jak tak brzozy są. Widzicie, po trzy, po cztery, po dwie w jednym miejscu. Fajnie to wygląda. Tu wrzosy. A tutaj dużo wrzosów. Przykryte igliwiem zjadły, żeby nie były takie rude na wiosnę. No tu trochę głośniej. I staw. Długi hen. Daleko się ciągnie.
Aha. Ładna, strona północna też ładna. Dla przyrody to nie ma znaczenia, bo każdy krajobraz zaczyna się od punktu, z którego patrzymy. Byśmy poszli dwadzieścia metrów dalej, to by było południe. No, pofruwałyby sobie. Jeszcze trochę, jeszcze może przyjść mróz. Nie mogę ich na wodę puścić, bo po prostu by je złapały lisy. Musicie na razie sobie tam siedzieć. Tam jest bezpiecznie, podwójna siatka. Nawet kuna nie wejdzie. No to co, do zobaczenia. Bo ja zmarznę i wy też. Dziękujemy za obejrzenie tego filmiku.
Jeżeli chcesz wspomóc naszą działalność, zapraszamy do naszego sklepu internetowego Zielone Pogotowie. Tam znajdziesz wszystkie nasze poradniki.
To, że kupisz u nas poradnik lub inne produkty, będzie dla nas największą pomocą w prowadzeniu tego kanału.
Najlepsze.